Siema, to znowu ja. Ostatnio rozwodziłem się nad tym, dlaczego nowe gry są chujowe, a dzisiaj powiem wam, dlaczego, moim zdaniem, nie warto ich kupować na premierę. Zapraszam. Zacznijmy od lekkiego cofnięcia się w czasie do końcówki roku 21, dokładniej do listopada. Wtedy to premierę ma Battlefield 2042. Jeszcze za dzieciaka spędzałem sporo czasu, oglądając, jak różni ludzie wyczyniają cuda w czwartej części serii. Ogromnie podobało mi się, jak ogarnięci gracze szturmują ważne punkty na mapie, jak ogarnięte duo pilota helki i strzelca sieją spustoszenie z powietrza, albo jak randomowa grupka ludzi w czołgu przeprowadza widowiskowy atak. Szczerze, po dziś dzień robi to na mnie wrażenie, no ale niestety w czasach świetności BFA 4, ani w sumie jeszcze długo, długo później, nie miałem wystarczająco mocnego sprzętu, aby móc skosztować chociażby ułamka tego wszystkiego. Tutaj dochodzimy do momentu premiery BFA 42. Ja jestem szczęśliwym posiadaczem najnowszego Xboxa kupionego za sianko zarobione podczas wakacji i pierwszy raz mogę skosztować tego, czym tak jarałem się jako mały gówniak. To było dla mnie jak spełnienie może i błahego, ale takiego, no wiecie, dziecięcego marzenia. Zwyczajnie miałem to gdzieś z tyłu głowy. Jednak już pierwsza styczność z tym tworem była dość ambiwalentnym odczuciem. Z jednej strony to wewnętrzne dziecko wręcz kipiało ekscytacją już na samą możliwość odpalenia nowej gierki i doświadczenia tego tytułowego pola walki. Z drugiej zaś strony gra na premierę ku mojemu zaskoczeniu, pomimo względnie dobrych recenzji, no powiedziałbym, że działała jak gówno. No ale musiałaby w ogóle jakkolwiek działać, żebym mógł tak powiedzieć. Wtedy jeszcze nie byłem świadomy, w jakim stanie jest branża recenzencka, ale o tym może nieco innym razem. Dodam tylko, że wtedy nie byłem aż tak świadomym konsumentem jak dziś. Problemy z optymalizacją, rozłączanie z serwerem i ogromne lagi były na porządku dziennym. A gdy już dało się zagrać w miarę komfortowo, to można było cieszyć oko widokiem poduszkowca, który bezproblemowo wędruje sobie po pionowej ścianie kilkudziesięciopiętrowego wieżowca. W gruncie rzeczy było to dość śmieszne, ale no raczej nie powinno mieć miejsca. Wtedy już wiedziałem, że mogłem się wstrzymać z zakupem chociażby miesiąc, zwłaszcza że bardzo szybko wleciały całkiem spore przeceny, co jedynie źle świadczy o samej grze, więc oszczędziłbym sobie zarówno smaku goryczy związanego ze stanem technicznym produktu, jak i sporą część wydanych na niego pieniędzy. Na dzień dzisiejszy śmiało można już pykać w najnowszego BF-a i działa on bardzo dobrze. Moim drugim największym zawodem było Diablo 4. Przyznam się, że trójkę kupiłem 3 razy, na PC-ta, Xboxa i jakiś czas temu na Switcha. Odstawmy na bok to, czy D3 było obiektywnie dobrą grą. Patrzę na nią przez delikatny pryzmat nostalgii. Siłą rzeczy trochę czasu w tej trójce spędziłem. Nigdy nie byłem hardkorowym wyjadaczem, ale od czasu do czasu lubiłem sobie pograć, czy to sam, ze znajomymi, czy z dziewczyną. Sprawiało mi to frajdę. Naiwnie liczyłem, że tak hucznie zapowiadana czwórka znów pozwoli mi się dobrze bawić i czerpać przyjemność z zabijania setek potworów.
Tylko że potworów nie były setki. Myślę, że średnio rozgarnięty pracownik tartaku policzyłby ich na palcach obu rąk. Przez całą grę, może z raz, zastanowiłem się, czy mój build ma sens, po czym bezmyślnie włożyłem itemki z wyższym item power scorem. Wyjebałem się chyba dopiero na Lilith i mniej więcej wtedy się obudziłem, bo to był pierwszy i ostatni raz, jak gra zaprezentowała mi chociaż namiastkę wyzwania. Jedyne, co trzymało mnie przy tej grze, to moje urojenie podpowiadające mi, że może chociaż endgame ma cokolwiek wartego uwagi, bo przecież tym stoi ten gatunek. No jak to mówią, nadzieja matką głupich. Gdyby Diablo 4 było westernem, to cieszyłbyś się z pierdolonego suchego krzaczora zapierdalającego przez pustkowia. Uwierz mi, że byłby bardziej ekscytujący niż to, co wysrał Blizzard. Tutaj znów dałem się zwieść pozytywnym recenzjom najpewniej przekupionych dziennikarzy. Znów mogłem poczekać i kupić to badziestwo o wiele taniej, wcale nie tak daleko od premiery. Po dziś dzień żałuję wydanych na tego gniota pieniędzy. Moja ukochana miała trochę więcej oleju w głowie i rzuciła tym chujstwem w kąt znacznie wcześniej, nie kończąc nawet fabuły. I tak.
Ja też żałuję, że to kupiłam.
Diabolo, w przeciwieństwie do wcześniej wymienionego Battlefielda, nadal jest kupą parującego gówna, pomimo że od premiery minął lekko ponad rok. Moim zdaniem wnioski nasuwają się same. Przede wszystkim nie dajcie się ponieść emocjom. W żadnym wypadku nie bronię wam jarać się jakąś gierką, ale zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdy gry wychodzą w takim, a nie innym stanie, lepiej powstrzymać emocje i poczekać z zakupem. Może akurat zaoszczędzicie, jak nie kilka złociszy, to sobie cierpienia. Warto jest też ograniczyć zaufanie do dziennikarzy i recenzentów growych. Dziś już wiem, że spora część z nich nie ma pojęcia o tym, co robi, albo w imię dobrych relacji z wydawcami nagina rzeczywistość, a co za tym idzie oceny gier. Najrozsądniej jest poczekać, aż dana produkcja trafi w ręce graczy. Jeśli coś będzie nie tak, z pewnością szybko w różnych zakątkach internetu pojawią się przesłanki, a nawet wprost wypunktowane bolączki danych tytułów. Dopiero na kilka dni po premierze powstają recenzje osób, które są jakkolwiek kompetentne, aby wypowiadać się na temat danej gry czy gatunku. Wtedy, mając szersze spojrzenie na daną premierę, możesz sam zdecydować, czy gra jest warta twoich pieniędzy. Wracając jeszcze na moment do tego nieszczęsnego Diablo, bo to dobry przykład. Nawet po Metacritic widać, jak rozjechane są recenzje graczy i recenzentów. Na dzień dzisiejszy średnia ocen graczy wynosi 2,3, gdzie recenzentów magicznie 86. Kurwa, skoro ja byłem w stanie stwierdzić, że z tą grą jest coś nie tak, a kupiłem ją tylko dlatego, że wiele dobrego usłyszałem o dwójce i coś tam pykałem w trójkę, to jakim chujem nie zauważyli tego ludzie robiący to zawodowo?
Na sam koniec jeszcze błagam, nie kupujcie preorderów, to dosłownie zakup kota w worku. Z jednej strony kuszą jakąś dodatkową zawartością i ostatnio coraz częściej możliwością pogrania przed innymi, ale mnie jakoś nie jara wizja bycia pierwszym w kolejce do skosztowania gówna. Nie no, serio, jak już wspomniałem wcześniej, lepiej zaczekać i jeśli faktycznie chcecie zagrać, to kupcie gierkę taniej. A jeśli okaże się dobrym tytułem, to wtedy możecie spokojnie dokonać zakupu, bo wtedy i cena nie spadnie tak szybko. Nie zapominajcie także, że gry są produktami i macie prawo wymagać, aby działały przynajmniej przyzwoicie, a w wielu przypadkach tak nie jest. Nie dajcie się dymać na kasę. Ode mnie to tyle. Napisz w komentarzu, co sądzisz o moich wypocinach, albo może sam miałeś nieprzyjemną historię z premierowym zakupem. To też śmiało, chętnie poczytam. Hej, dziękuję za uwagę. Narka!